Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny strój dnia, e, tym razem męski, ja będę nosiła męskie rzeczy, ale to zaraz. E, jeżeli chodzi o biżuterię, to mogę powiedzieć, że mam pierścionek z H i M, który kupiłam jeszcze przed wyjazdem i kupiliśmy go sobie z Anitą na spółkę, pod tym względem, że były dwa w zestawie. Ja wzięłam sobie ten pomarańczowy z takimi popękanymi tutaj E, wzorami. Przepiękny jest moim zdaniem. A Anita sobie wzięła taki z fioletowym kamieniem. Moje paznokcie są w koszmarnym stanie, ale jutro idę do kosmetyczki, się nie mogę doczekać. Jeszcze chcę Wam pokazać, że na ustach mam świetny błyszczyk z firmy Barry M, że toffee. I naprawdę pachnie i smakuje jak toffee. Włosy przed chwilą umyłam, wiecie, jeszcze, jeszcze schną, jeszcze są troszeczkę wilgotne. I nie mam dzisiaj swojego pana nagrywającego, gdyż on już jest w Londynie niestety. Co mam na sobie? To koszulka kupiona na męskim dziale w sklepie Primark, w Primarku. Kosztowała chyba albo cztery, albo pięć funtów. Tutaj są jakieś różne panie. I to jest bodajże M K. Do tego mam łańcuch z Topshopu kupiony parę lat temu i swój zegarek, który już dobrze znacie. I do tego mam czarne getry. Jakby ktoś się pytał, co to jest, to moja mama jest ogromną fanką słoni. To jest słoń z trąbą ruszającą się. A tam obok jest akwarium mojego taty. Um, może o szczegółach akwarium Wam mówić za bardzo nie będę, gdyż ja się naprawdę na tym nie znam. Te mniejsze akwarium jest po to, bo się rybki nam rozmnożyły i niektóre ryby się jedzą nawzajem. E, tutaj od brata, bo mój brat jest taki kochany, pożyczyłam e, sweter. To jest męski sweter, e, który wygląda moim zdaniem świetnie e, właśnie do takiego stylu. Do tego też będę miała e, torebkę, którą dostałam od mamy. Można ją przyłożyć przez ramię albo... E, albo w ręku ją nieść. Jeżeli chodzi o buty, to mam sandały, gdyż ja jestem dość ciepłostopowa, dlatego mogę już w tym momencie sobie pozwolić na sandały. I one wyglądają w ten sposób, to są sandały z firmy Topshop, z takimi pięknymi różami. Bardzo żałuję, że nie mogę Wam pokazać całości, no ale niestety nie jestem w stanie tego zrobić. Ale to mniej więcej wygląda tak. Połączenie właśnie kobiecości pod tym względem, że getry nam pokazują nasze kształty, e, mamy odkryte piękne buty z pomalowanymi paznokciami, a na górze mamy coś luźnego z łańcuchem, takim ciężkim motywem. Bardzo mi się podoba ten styl, bardzo wygodny jest i jak najbardziej na czasie. E, Ponieważ świeci słońce, to będę musiała nałożyć swoje okulary, e, też w stylu męskim i to mniej więcej się prezentuje w ten sposób. Mam nadzieję, że strój przypadł Wam do gustu. Ja muszę Wam powiedzieć, że tęsknię do Was tak bardzo, ale nie jestem w stanie nakręcić dłuższych filmików, gdyż e, internet w domu nie działa tak e, wspaniale, ale staram się pisać jakieś notki na blogu i zmuszę się dzisiaj, żeby to zrobić. I całuję Was bardzo serdecznie. Pozdrawiam. Do zobaczenia, usłyszenia wkrótce. Pa!